Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi. Zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Star Wars Jedi Knight 2 Jedi Outcast. Moi drodzy, tutaj na samym początku... <laughs> Nie to. Miało być leczonko. Troszkę się uleczmy, bo tam nas zaraz czeka niezła rozpierducha. No ja tam nie wchodzę, ja tam nie wchodzę. W ogóle ciekawe jest to, że on już jakby nie kuca. Nie wiem, czy ja coś muszę... Nauczył się regenerować życie bez kucania. Taki z niego fachowiec. Dobra, zaraz dojdziemy do stówy, wtedy będę odważniejszy. Będzie można iść. No, tutaj rozwaliliśmy przeciwników ładnie. Okej, dobra, moi drodzy, wiecie co? Perswazję użyjemy na nich. Okej, F12 i rura. O jeez. No, otwórz te drzwi. Nie wiem, czy on... Dobra, idziemy. Otwieraj te drzwi, powiedziałem. Aha, dobra, tutaj byli pierwsi. Czy tego się da perswazją? Chyba nie, co? Zdobyliśmy jakiś kluczyk. Ale nas piorą. Skąd? Skąd to leci? Kurde, zewsząd. Rany moje. Dobra. Czy to są jakieś... Jo, ci wyrzutnie rakiet jakaś. Strzelaj do nich czym prędzej, człowieku. Okej. Oh my god. Co tu się dzieje? O nie, ja chyba miałem skoczyć, co? Mhm, zdecydowanie miałem skoczyć. Co tu się dzieje? Dobra, tego się nie da rozwalić. Ale zobaczmy chociaż, co tu się dzieje ciekawego. Nic. Kompletnie nic. Z tej strony też nic. Okej, dobra, dostaliśmy w plecy. O matko moja. Okej, czyli stamtąd muszę wziąć... Już przestraszyłem. Okej. Dobra, jeszcze nie jedziemy tam.
No co jest? Okej. Co my tutaj mamy niby? Wieżyczkę strażniczą? A do czego ona nam niby potrzebna? Czekajcie. Ekwipunek. Wieżyczka strażnicza. Aż, kurde, zahaczyłem. Po rozładowaniu. Dobra, wieżyczka strażnicza. Czy ja ją mogę... Jak ja ją mogę użyć? Sterowanie. Broń. Wieżyczka strażnica, karabin. La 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 la. Nie, nie, nie. To nie tu. Ekwipunek. KP5. To chyba... Co to jest KP5? Czekajcie, tu jest B. Page down. Aha, już się rozłożyłem, to jest nasza. Tak? Bo nie strzela we mnie, to chyba nasza. Ja się tam zbagował, świr. Dobra, jedziemy teraz. <clears throat> Ło. Okej. Okej, będzie twarde lądowanie. Nie, no to nie tak, Boże, co ja robię.
Take him down.
Dobra, mamy kluczyk. No strzelaj do nich. To już mi rozdupczyją? Co za smutna historia. Oj, momentalnie poszło. Okej, F12 i lecimy. Piu, piu, piu. No, co jest? Wcześniej tak wszystkich ładnie załatwiłem. A, w dupie z nimi. Ty, to ja nie wiem, czy co ja mam zrobić niby. Może ich trzeba wykończyć szybciej jakoś.
Dobra, chyba tutaj trzeba było hopnąć, co? Nie? Jo, ty w życiu. No ja jeszcze spadłem. Ja nie wiem, nie, no Boże, co tu się dzieje? Co jest grane? No, gin. Dobra, w dupie. Kto wymyślił tę grę? No ja. Gdzie on jest? Patrz, no, skubaniec. Okej. Tutaj się zatrzymajmy. Ja nie wierzę. O, ładnie. I oczywiście, że nie trafiłem, bo jak żeby inaczej. Dobra, gdzie jest ten drugi? Świrus. Obok. Szybko, zaraz będę spadać. No już spada. To już za późno. To już po ptakach. Aj, rany, rany, rany. Dobra, z tymi to nara. Tych tutaj trzeba jak najszybciej zgładzić. No, chodź, cwaniaczku. Aj, jej, jej, jej. Dobra. No nienawidzę tej gry, no. No nienawidzę, no nie potrafię tak prostego miejsca przejść. Jak to jest możliwe? <laughs> Dobra, jak nie trafiłem za pierwszym razem, to już po ptakach. Można zapomnieć.
Dobra. Jakimś fartem zupełnym udało się. Ojejuś, ale cisza się zrobiła nagle. A następny oczywiście, no. Naprawdę. Bye bye. Jak mi przykro. Jeszcze ktoś mi w plecy strzela. A to ten luj, dobra, to tam. Olać typa. Ja nie potrafię skakać po prostu, no nie wierzę. Kyle może byś tak do góry wskoczył. Ale całkiem ładnie już mu idą te skoki. W sensie wysoko. Dobra. Oj, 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 było blisko. Te zręcznościowe tutaj po prostu miejsca są tragiczne. <laughs> No świetnie. Dobrze, że zapisałem. Okej. Hopsia. Daleko jeszcze. Co to za miejsce w ogóle? Pięknie. Nie chcę mi się powtarzać, wolę zapisać. O, ale żeś skoczył. Wariacie jeden. To było dobre. Jedziemy z tej strony. Będą nas atakować, jeżeli... O, tak, oczywiście, że będą nas atakować. Kurde. Rzucił baterię. Ciach. Ciach. Jak to tego przeleciało? Co to on jest? Jeszcze zanim tam wejdziemy, chcę zobaczyć tutaj dookoła. No tak, jest baktunia, moi drodzy. Ale wiecie co? Póki mam czas, sobie leczonko zapodam. I tu kolejna bakta, no proszę. Czekajcie, pchnięcie zadziała? A, za daleko on jest. Dobra. Czyli co? Czyli drugą stroną trzeba go odwiedzić. Znowu leczenie. Leczenie w trakcie jest spoko. Wcześniej musieliśmy się zatrzymać. Teraz widzę, że Kyle ewidentnie swoje skille poprawił. Bardzo mnie to cieszy. Nie musimy przynajmniej marnować bakty. A i po co ja tu przyszedłem?
Dobra, doleczył się na maksa. Zostajemy przy perswazji. Co to jest? Tak ciemno tutaj? Ciemno, że hej, że ho. Jakieś zejście. Okej. Zadziałało. A to jest do góry czy na dół? A to jest do góry. Teraz pytanie, mamy iść do góry czy na dół? No. Wygląda, jakbyśmy byli w dobrym miejscu. Się zdziwił, co chłop? Zdziwił się fest. Dobra, rozwalamy standardowo wszystkie szklane rzeczy. To się też da rozwalić? Na szczęście nie. Nie wiem, co kliknąłem, ale jak znam tę grę, to na pewno coś ważnego i potrzebnego. Dobra, rozwal to. Okej, czyli co? Czyli teraz wychodzimy stąd? Czy tutaj wchodzimy? Aha. Nie mieli klucza bezpieczeństwa? Co za lamy. Czyli muszę go znaleźć na dole. Okej, wszystko jasne, wszystko jasne. Które jest minuta 15. Dobra, czyli jeszcze mamy czas. Na dół proszę. Panie Darku. Panie Darku, dziękuję. Tak jest, atak. Uuu, co tu za promień? Dzień dobry. <laughs> Jak go myrgło. Chłopie, gdzie żeś poleciał? Jeszcze jeden? Tak jest. Dobra. Co tutaj ciekawego nas czeka? Tu widzę winda. Tu też. Myślałem, że jakieś wejście będzie ciekawe. Coś w tym stylu. Nie, no nic nie ma ciekawego oprócz skrzynki, która pewnie jest zamknięta. Oczywiście, że tak. Jak żeby inaczej. Holender. Zastanawiające. Do góry proszę. Czekajcie, tutaj nie było żadnego wejścia. Po co oni tu stali? Ciekawe. Nie. To gdzie w takim razie mam się udać, skoro oni byli tutaj na dole? Nic mi nie dało to, że ich tutaj pozabijałem. Boże, my cały czas szukamy tego okrętu, naprawdę? Rany.
Czekajcie, jesteśmy tutaj. To jest ta winda do góry. To też jest winda na dół, no nie? Nie widzę tutaj, żeby coś innego było do roboty. No bo stamtąd przyszliśmy, prawda? Stąd. No zgadza się, stąd przyszliśmy. Tak, no i przez te drzwi. No dokładnie. Ale kurde, drzwi mi przysnęły, no co jest, no co jest? Innego wejścia tutaj nie ma. Ale jest jeszcze jakieś coś u góry, ale właśnie. Ja potrzebuję klucza, który nie wiadomo gdzie jest. W sumie to myślałem, że ten klucz jest ten, który zabraliśmy temu szefunciowi na dole. Znaczy na dole, no tam wtedy, wiecie. Co tyle się z nimi użerałem. No bo pewnie jakaś prosta, prosta rzecz. Albo gdzieś tu on pewnie leży ten klucz. Czy nie? Ciekaw jestem, co zrobiłem, klikając w to. No gdzie jest ten klucz niby? Z nich nie powinien wypaść? Nie, no na bank z nich powinien wypaść. Może gdzieś spadł na dół. Coś się zbagowało. Ja nie wierzę, co jest. No przecież nie ma innego miejsca, żeby coś zdobyć, czy jest. Ten klucz jest w ogóle widoczny? No zawsze tak mam wrażenie, że w niego wchodziłem po prostu i tyle. Ty, no właśnie, gdzie są w ogóle ci przeciwnicy? Coś mi tutaj nie pasuje. Wiecie? Coś mi tutaj nie pasuje. Coś jest... Coś się popsuło chyba. Czekajcie, jeszcze raz pojedę do góry. Niech oni do mnie zaczną strzelać, chyba że już zapisałem i już ich tu nie ma. Nie no, są. Dobra, niech się przestraszą mnie. Dobra. Tutaj kompletnie nic nie ma. Żadnego klucza, nic takich rzeczy. Ups, barączka odpadła. Musiało boleć. Dobra, tutaj jest coś.
Kij wie, co to zrobiło. Może się muszę cofnąć? Olepka. No ewidentnie tutaj nie ma żadnego klucza. A koledzy poznikali. No dobra, to jedziemy w takim razie na dół. Zastanawiające. Mocno zastanawiające. Tak, to ja. Dobra, co to jest? To też jest ciekawe. Co? Co tu się wydarzyło? Czekajcie, może oni mają jakiś klucz bezpieczeństwa, w co wątpię oczywiście. Nie, no gdzie tam zwykli ci. Zwykłe pachołki. No i to jest kolejna rzecz, którą właśnie potrzebujesz klucza, aby ją otworzyć. Co tutaj jakby to... <laughs> No patrz. <laughs> Pięknie. Okej. Totalnie nie mam zielonego pojęcia, co tutaj mam teraz robić. Tutaj jest ten piękny promień. On pięknie świeci. Dobra. Może przetopimy to szkło. Chyba nie. Chyba jednak nie. Nigdzie tutaj nie ma żadnego wejścia, wyjścia, coś tam, coś tam. No nie widzę. Poczekajcie, tutaj jest ten. O. A na to jak wejdę? No jeszcze niżej się zjeżdża. No oczywiście, że tak. O Jezus, ale jestem łoś. Dobra, zejdź mi z drogi. Łoty! Jak mnie popchnął w ogóle? Czy wy to widzieliście? Nie wierzę. Dobra, wiecie co, tutaj na niego zrobimy szybkość. Ale mnie zdenerwował teraz. No przynajmniej wiem, co robić. No poirytowany jestem, że hej.
Dobrze. Ciach. Się nikt nie spodziewa. Ciach. I ciach. Pięknie. Okej. Tu schodzimy. F12, bo to wiecie. Lepiej nie ryzykować. Gdzie jest ten mieczyk? Mieczysław. Dawaj go tu. Dawaj go tu. No, patrz, skubańca. No i znowu mnie zepchnął, no nie wierzę. Tak mnie będzie cały czas spychał? Gdzie ty jesteś? No, elegancko. <laughs> Dostał z <laughs> rykoszeta. A ten taki niewzruszony w ogóle. Chłop. Dobrze, dobrze. Teraz mogę ze spokojnym sercem zbić te wszystkie szyby. Tak jest. Klucz zdobyliśmy, czyli możemy śmigać teraz do góry. Pyk. I teraz pytanie. Czy na nas jakieś luje nie będą czekać u góry? Jak tutaj tych sprzątnęliśmy? Pewnie tak, jak znam tę grę. Dobra, do góry, do góry prosimy. Windą w górę. Pojedźmy w górę. Kto tu na mnie czeka? O, że nikt? Ej, teraz mi smutno. Dobra. Póki jedziemy sobie do góry, zregenerujmy sobie żyćko. Super. Perswazję zostawimy. Śmignijmy czym prędzej. O, tutaj to jest, dobra. Ojej, ja tutaj nie zbiłem tych szyb po drugim razie. Muszę naprawić swój błąd. Ciekawy jestem, czy uda mi się zbić dwie naraz. Nie, tu nie udało się. A tu? Ahaha, bumerang. Nice. Dobra. Teraz mamy klucz. Otwieramy. Odblokował drzwi. Ujać! Co za wary w ogóle.
Aha, czy jesteśmy tą pięterko wyżej? Ale mnie tutaj ogołocił z żyćka. I wiecie co? Stanęliśmy w tym samym miejscu, w którym rozpoczęliśmy odcinek. Znaczy w podobnym. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Za dzisiaj dziękuję wam ślicznie. Trzymajcie się ciepło. Na razie.